Rozmowa dnia.
Profesor Maciej Banach, dyrektor Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, dzisiaj jest naszym gościem. Witam panie dyrektorze, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
To na początek chciałbym pa- z panem porozmawiać o takich przypadkach nagłych, które zdarzyły się w instytucie. Półtoraroczna dziewczynka, która w niedzielę w Łodzi wypadła z okna, trafiła właśnie do instytutu i okazało się, że jest zakażona, chora na koronawirus. Jaka, jak wygląda teraz sytuacja, jeżeli chodzi o to dziecko?
Szanowni Państwo, no, takie przypadki mogą się zdarzyć. Proszę pamiętać, że my reagujemy na każdy przypadek, który stanowi zagrożenie życia. To był uraz wielonarządowy, to był bezpośredni stan zagrożenia życia wymagający natychmiastowej interwencji chirurgicznej. W związku z tym my oczywiście zebraliśmy wywiad i ze względu na wywiad z, związany z kontaktem rodziców tej dziewczynki z osobami, które wróciły z Włoch, my pobraliśmy badania na, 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 na koronawirus, na obecność zakażenia koronawirusem, ale w pierwszej kolejności dla nas kluczowe i krytyczne było to, że żebyśmy ratowali życie tego półtorarocznego dziecka. I w tym momencie to się udało, bo to dziecko jest nadal w stanie krytycznym, ale po zabiegu operacyjnym. I w związku z tym my oczywiście wszczęliśmy od samego początku, odkąd wywiad był e, sugerujący, że może dojść, że może być zakażenie koronawirusem, wszelkie procedury mające na celu uchronienie naszych pacjentów i personelu medycznego. Dziecko było od samego początku odizolowane, znaczy szczególnie już w momencie, kiedy ten wywiad był dodatni. Oczywiście personel również miał, miał ubranko ochronne, w związku z tym wszelkie standardy i procedury były zachowane. Natomiast w tej sytuacji dla nas kluczem jest to, żeby to dziecko przeżyło, żeby to dziecko miało się dobrze. I dziecko przebywa u nas i, i, i na tą chwilę będzie przebywało, dlatego że jego stan w żadnym wypadku, biorąc pod uwagę, że jest sztucznie wentylowane na respiratorze, nie umożliwia, nie umożliwia i nie ma takiej możliwości, żeby było gdziekolwiek przewiezione, biorąc pod uwagę również doświadczenie naszych anestezjologów dziecięcych w aspekcie postępowania z takimi przypadkami.
Dziecko przebywa dalej u was, tak?
Natomiast my musimy jako dyrekcja, jako, jako lekarze, jako osoby opiekujące się takimi pacjentami, również zabezpieczyć siebie i pacjentów innych przebywających. I to się stało. Mogę zapewnić, że, że tam, gdzie trzeba było, była dokonana dekontaminacja, czyli odkażenie, ci lekarze, ci, te, ten personel, który potencjalnie miał kontakt, jest w kwarantannie, tak? Więc w tym momencie nie ma żadnego ryzyka, żeby jakikolwiek inny pacjent przebywał na terenie Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki.
A co z rodziną tej, tego dziecka, tej dziewczynki?
No ta rodzina, te, ta rodzina oczywiście jest podjęta już z, również kwarantannie, były badania pobrane, to już sanepid tym się zajmuje i tutaj jest to poza, poza moją wiedzą.
To kolejny przypadek. Mieliście takie dwa. Pacjentka, która trafiła do instytutu w piątek. Okazało się, że też może być zarażona koronawirusem. Czy już wiadomo, czy ona jest chora?
To znaczy pacjentka z krwawieniem również to był stan zagrożenia, zagrożenia życia. To były dwie pacjentki, o której pan redaktor powiedział, bo jedna pacjentka to była pacjentka z infekcją, która z pełnym rozwarciem do nas trafiła, w związku z tym nie było możliwości jej odesłania w żaden sposób. Zresztą kilka jednostek po drodze jej nie przyjęło, z tego względu, że była ta infekcja chorobowa. Ona została przyjęta już w specjalnie wydzielonej części bloku operacyjnego w podziemiach Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki na poziomie zero. I tam doszło do porodu, natomiast testy nie potwierdziły obecności koronawirusa u niej. Natomiast była już od samego początku procedura, wiedząc o tym, że ta pacjentka przyjedzie. Natomiast druga pacjentka z krwawieniem, również wywiad chorobowy nam, czyli kontakt również wskazywał na to i jej objawy, że, że może być tutaj infekcja koronawirusa. My oczywiście zabezpieczyliśmy z punktu widzenia chorobowego, bo to był też stan zagrożenia życia, bo to krwawienie było bardzo obfite. I okazało się, że to była pacjentka rzeczywiście z dodatnim wynikiem testu, natomiast podobnie jak w pierwszym przypadku, od, od momentu podejrzenia tak naprawdę wdrożyliśmy wszystkie procedury, pacjentka była odizolowana, był personel dedykowany, był personel w ubrankach ochronnych i w momencie potwierdzenia, w momencie kiedy już nie było u niej potrzeby hospitalizacji w instytucie, była przekazana natychmiast do, do szpitala biegańskiego, gdzie zajmuje się takimi pacjentami, natomiast szpital, oczywiście oddział, izba przyjęć była dekon-, podlegała dekontaminacji. Osoby, które uważaliśmy w kontakcie, proszę pamiętać, my jesteśmy w ciągłym kontakcie z sanepidem i konsultantem wojewódzkim do spraw chorób zakaźnych, również podlegały, podlegają kwarantannie i po prostu takie przypadki musimy pamiętać, że będą się zdarzały, my ratujemy życie i zdrowie, tak?
No właśnie, no, no właśnie, chciałem pana dyrektora, pana profesora o to zapytać, czy spodziewacie się, że mogą być takie przypadki w szpitalu, Instytut Centrum Zdrowia Matki Polki, wielka jednostka medyczna, i czy jesteście na takie przypadki przygotowani?
To znaczy, szanowni państwo, biorąc pod uwagę obecną infekcję koronawirusem, musimy założyć, że takie przypadki mogą się zdarzyć, tak? To oczywiście namawiam wszystkich państwa, podobnie jak to, jak to czynią wszyscy, wszyscy eksperci, łącznie z Ministerstwem Zdrowia, że w przypadku, kiedy państwo sami macie objawy infekcji, jeżeli, jeżeli do tego jest jeszcze wywiad związany z powrotem z zagranicy, czy też z kontaktem z osobami, które wróciły z zagranicy, żeby jednak nie odwiedzać jednostek szpitalnych inne niż te wskazane, czyli te szpitale jednoimienne, dlatego że to rzeczywiście powoduje bardzo poważne utrudnienia pod postacią em, konieczności kwarantanny części personelu, jeżeli później test okaże się pozytywny, czy też możemy być do, dokładnie, dokładnie tak, dla jedno, innych pacjentów i personelu.
No bo możemy być zagrożeniem dla innych pacjentów, ale także dla lekarzy i personelu medycznego.
Natomiast proszę pamiętać, że my jesteśmy jednostką najwyżej referencyjną i ratujemy życie i zdrowie. Tak? W związku z tym oczywiście w, Jesteśmy przygotowani na to, żeby te najpilniejsze przypadki, gdzie rzeczywiście życie i zdrowie jest zagrożone, przyjmować i oczywiście my stajemy na głowie, bo od razu jest zbierany wywiad chorobowy, od razu, jeżeli jest jakiekolwiek, jakiekolwiek prawdopodobieństwo, my oczywiście w pierwszej kolejności ratujemy życie, ale podejmujemy od razu procedury mające na celu izolację, ochronę personelu, ochronę pacjentów, innych przebywających na terenie szpitala. Natomiast zakładam niestety przy tej infekcji, która jest, że takich sytuacji całkowicie wykluczyć się nie da. Natomiast ja też od dzisiaj, właściwie od wczoraj już moim zarządzeniem wprowadzam, wprowadzam bardzo szczegółowy kwestionariusz, który będzie zbierany jako jeden z elementów wywiadu chorobowego, gdzie pacjent będzie podawał bardzo szczegółowe informacje dotyczące, proste, ale szczegółowe, dotyczące tego, czy występuje u niego infekcja, czy miał kontakt, czy wrócił z jakiegoś innego kraju i tak dalej, i tak dalej, które pozwolą jednak również, żebyśmy unikali takich sytuacji, że gdzieś tam w całej tej sytuacji chorobowości pacjent po prostu zapomni o tym elemencie związanym z tą infekcją, a my musimy, naprawdę musimy ze względu na to, że proszę pamiętać, że, że jesteśmy szpitalem, gdzie są i dzieci z różnymi chorobami współistniejącymi, gdzie są, gdzie są zminimalizować całkowite ryzyko.
Czyli chcecie zminimalizować to ryzyko, tak?
Ale oczywiście jesteśmy w kontakcie ze wszystkimi służbami. Wczoraj rozmawiałem z ministrem Szumowskim, wczoraj rozmawiałem z panem wojewodą, jesteśmy w kontakcie z sanepidem, tak jak powiedziałem, pani dyrektor Kalinka jest w ciągłym kontakcie z panią konsultant wojewódzką do spraw chorób zakaźnych. W związku z tym robimy co możemy, jesteśmy na tej pierwszej linii frontu.
A jeżeli chodzi o te stroje ochronne, maseczki i tak dalej, i tak dalej, czy na to też szpital jest przygotowany ewentualnie?
My już odpowiednio wcześniej, my już odpowiednio wcześniej zamówimy, zamówiliśmy w moim, moim przekonaniu odpowiednią ilość, czekamy na kolejną dostawę. Wczoraj w rozmowie z ministrem Szumowskim również poprosiłem o takie, o takie wsparcie, biorąc pod uwagę, że tacy pacjenci jednak w ostatnich dniach wystąpili. W związku z tym wydaje mi się, że na tą chwilę mamy odpowiednią liczbę, natomiast oczywiście musimy się zabezpieczyć bezwzględnie, żeby nigdy nie było takiej sytuacji, że nam czegoś zabraknie w instytucie.
Profesor Maciej Banach, dyrektor Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, jest dzisiaj naszym porannym gościem. To była pierwsza część rozmowy. Zapraszamy radiosłuchaczy do internetu. Tam będzie można na naszej stronie radio lodz kropka p l obejrzeć całą rozmowę, a także po ósmej trzydzieści w telewizji Łódź. To wracamy, panie dyrektorze, do rozmowy. Bardzo często przy okazji walki z koronawirusem mówimy o pracy laboratoriów, bo to o, oni przeprowadzają różnego rodzaju testy, diagności, którzy tam pracują. No ci z Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, czytałem ostatnio, chcą więcej zarabiać. Czy jest taka szansa, że przy okazji tej sytuacji takiej nadzwyczajnej oni będą, oni dostaną więcej pieniędzy?
Znaczy, wydaje mi się, szanowni państwo, że <clears throat>
Czy pieniądze dla nich się znajdą właśnie w, w wypadku tego kryzysu?
proszę pamiętać, znaczy zacznę od jednej rzeczy. Na pewno cały czas te rozmowy z diagnostami w całej Polsce trwają. I wydaje mi się, że ta sytuacja jest o tyle w tej całej swojej jakiejś takiej nagłości tej sytuacji, takiego lęku w ogóle społeczeństwa, które jest. Ale ta sytuacja ma też pewien dobry wymiar, bo z jednej, z jednej strony dobry wymiar, jeśli można mówić o dobrym wymiarze tej sytuacji, to jest to, że my nauczymy się wreszcie higieny osobistej, czyli nauczymy się, jak nie przenosić w przyszłości infekcji wirusowych, każdych, grypowych i paragrypowych. Z drugiej strony, ja to podkreślam w każdej rozmowie, że przez lata ten zawód medyczny, każdy zawód, lekarz, pielęgniarka, diagnosta laboratoryjny, ratownik medyczny, żebym nikogo nie, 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 nie zapomniał wymienić, bo to jest cała grupa osób.
Mhm.
Właściwie od nich się głównie wymagało, natomiast poszanowanie tego zawodu przez lata miałem takie wrażenie i wiele osób, z którymi ja pracuję, że jednak to poszanowanie robiło się mniejsze i mniejsze, czyli wymagało się, ale de facto nikt nie zwracał uwagi na ciężkość pracy tych ludzi. I muszę powiedzieć, że mam nadzieję, że ta sytuacja rzeczywiście spowoduje, że i widzę to, bo jak patrzę na portale społecznościowe, to dziękujemy poszczególnym grupom, również tam strażakom, policjantom, bo to, ale, ale szczególnie tak.
Coraz bardziej do, zaczynamy doceniać tych ludzi.
I wydaje mi się, tak, dokładnie, wydaje mi się, że przyjdzie na to dobry moment. Oczywiście jesteśmy teraz w takiej sytuacji, kiedy przede wszystkim walczymy z infekcją i walczymy z tym, żeby ta liczba przypadków była jak najmniejsza, żeby zagrożenie dla społeczeństwa i populacyjne zagrożenie było jak najmniejsze i dlatego tutaj wszyscy, powtarzam, wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to. To nie jest tylko, to nie są tylko działania rządu, ale to są działania nasze. Każdy niech spojrzy w lustro i powie, czy rzeczywiście zrobił wszystko w tym aspekcie, żeby zabezpieczyć siebie i wszystkich swoich najbliższych i otoczenie przed tym, żeby nie roznosić tej, nie było tej transmisji wirusa. I wydaje mi się, że jak się to trochę uspokoi, ja zakładam, że prędzej czy później się to uspokoi, to na pewno wrócimy do tych bardzo ważnych rozmów związanych z, również z właściwym uposażeniem poszczególnych zawodów medycznych.
Akcja Zostań w domu, yy, prowadzona od jakiegoś czasu. Yy, obserwowałem pana yy, w, w aktu- yy, aktywność na, na, na Facebooku. Pan też bardzo yy, zachęca i, i przestrzega, żebyśmy podchodzili do tej akcji bardzo poważnie. Prewencja przede wszystkim. I jak pan obserwuje, panie dyrektorze, to jak my się zachowujemy, czy my zdajemy egzamin w tych trudnych chwilach?
Znaczy chciałbym powiedzieć, że tak i, i, i rzeczywiście pewnie generalnie tak, bo jak e, patrzę, jak wyglądają ulice Łodzi, Warszawy, bo miałem okazję w telewizji to oglądać i, i w ogóle w całej Polsce, to właściwie jestem dumny z, z, ze wszystkich nasz, naszych kolegów, koleżanek, koleżanek i kolegów, <clears throat> dlatego że rzeczywiście to spowodowało, że większość osób bardzo poważnie podchodzi do tego tematu. Jak patrzę, jak to wygląda w sklepach, bo nie da się uniknąć nie pójścia i zrobienia zakupów, że jednak zachowywane są te odstępy między ludźmi, że jednak jak patrzę, jak to wygląda w aspekcie mycia rąk.
Ta fala w sklepach, można powiedzieć, że już minęła, prawda?
<clears throat> Tak, dokładnie tak.
Te, te, te zakupy, które mieliśmy zrobić, chyba już zrobiliśmy.
Natomiast wydaje mi się, że tak, natomiast proszę też pamiętać, że to jest nowa sytuacja i, i my w nowej sytuacji musimy się odnaleźć i ja wcale nie będę, to nie jest tak, że ja się będę śmiał, czy będę w jakikolwiek sposób nie, niepoważny podchodził do tego, że ktoś z lęku kupował więcej niż zwykle.
I
Dlatego, że jeżeli to pozwoli temu człowiekowi, że poczuje się pewniej, nie poczuje się zagrożony, to proszę bardzo, niech to zrobi. Oczywiście ja nie widzę takiego, takiego lęku przed tym, że nagle zabraknie produktów spożywczych, biorąc pod uwagę tą całą sytuację, która się dzieje, biorąc pod uwagę to, że zakłady pracują na trzy zmiany, <clears throat> ale, ale, ale wydaje mi się, wydaje mi się, że tak, że nie ma takiej potrzeby, do tego namawiam, żeby naprawdę tutaj nie tworzyć takiego poczucia lęku czy chaosu, ale też z drugiej strony będę chciał, chcę powiedzieć, że w jakikolwiek, w jaki, w jakiś sposób usprawiedliwiam tych ludzi, bo każdy z, z czymś nowym, co stanowi zagrożenie, reaguje na swój własny sposób, tak?
Mhm. Ale może, ale może rzadziej teraz będziemy odwiedzać te sklepy, prawda?
Natomiast
Wspomniał pan o, o, o myciu rąk. Ja gdzieś usłyszałem, że to chyba nawet w pana facebookowym wystąpieniu, że do tej pory to było tak, że sześćdziesiąt procent Polaków tylko regularnie myło ręce i dbało o higienę osobistą.
Różne, różne dane są, bo jedne, tak, je, dane Unii Europejskiej, które, które są dane statystyczne, wskazywały, że w Polsce to było mniej więcej między pięćdziesiąt dziewięć a sześćdziesiąt osiem procent, gdzie dane Europy Zachodniej czy Europy Południowej to było dziewięćdziesiąt cztery procent na przykład w niektórych krajach, w Luksemburgu, w Szwajcarii i tak dalej. I to było tak, że niestety, jak tutaj siedzimy, to głównie mężczyźni są niestety za to odpowiedzialni, bo ta higiena rzeczywiście znacznie gorzej wypadała w przypadku mężczyzn niż kobiet. Natomiast ja mam takie wrażenie, że i bardzo bym się cieszył, żeby po tej dobie, bo ten wirus prędzej czy później, tutaj chcę Państwa uspokoić na, na tyle, na ile ja mam wiedzę, ale nie jestem ani wirusologiem, ani ekspertem chorób zakaźnych, on prędzej czy później wygaśnie, tak jak poprzednie infekcje SARS-u, MERS-u, poprzednie infekcje koronawirusów, które były.
Ale miejmy nadzieję, że te nawyki zostaną.
Natomiast, ale miejmy nadzieję i bardzo do tego będę namawiał, żeby te nawyki zostały i mam nadzieję, że my wyciągniemy właściwe lekcje również jako lekarze chorób zakaźnych, jako lekarze prewencyjni, czyli ci, którzy mają zapobiegać chorobom, tak?
To jeszcze na koniec pana dyrektora zapytam, wspomniał pan o tym wirusie, o tym, żebyśmy byli spokojni. Kiedy ewentualnie możemy liczyć na to, że jakoś uda nam się opanować sytuację?
Znaczy, szanowni Państwo, ja powiem tak, że mm, oczywiście jest to bardzo trudne pytanie, bo z jednej strony mamy działania bardzo ważne i bardzo, mam nadzieję, skuteczne działania rządu, czyli całkowita izolacja. To jest niezwykle ważne w aspekcie transmisji wirusa, ale z drugiej strony, jeżeli my wszyscy będziemy odpowiedzialni, to mam takie wrażenie, że po tej fali wzrostu, która nastąpi teraz, nastąpi takie wypłaszczenie, jak miało to miejsce w Chinach, a, a to wypłaszczenie będzie znaczyło, że mamy powolne wygaszanie choroby, czyli infekcji. To nie znaczy, że nie będzie nowych przypadków, ale nie będzie już takiej liczby nowych przypadków i to pozwoli prędzej czy później przy wzroście temperatury i przy suchości, bo to są dwa elementy, które powodują, że ten wirus się nie rozprzestrzenia tak bardzo szybko, że miejmy nadzieję i, i, i możemy wrócić do tego tematu, jeżeli, jeżeli się pomylę, że, że W ciągu maksymalnie dwóch miesięcy. Ja liczę na to, że to wypłaszczenie i wygaszanie następuje, nastąpi pod koniec kwietnia, ale to mówię, jesteśmy wszyscy za to odpowiedzialni. Spójrzmy w lustro i odpowiedzmy sobie, czy wszystko robimy na to, żeby, żeby, żeby tak rzeczywiście się stało.
No właśnie. Trzymamy kciuki w takim razie. Profesor Maciej Banach, dyrektor Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, był dzisiaj naszym gościem. Panie dyrektorze, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, życzę zdrowia wszystkim Państwu.
Rozmowa dnia.